Prestiż, czyli iluzja w cyfrowym świecie stomatologii.
Prawdziwy magik stara się wymyślić coś nowego. Coś, na widok czego inni magicy drapią się po głowie.
Yeah, and then you sell it to him for a small fortune.
A potem sprzedać to za fortunę.
Right there. I suppose you have such a trick, Mister Baldner.
Masz coś takiego w zanadrzu? Tak.
Szprychy pędzącego roweru stoją w miejscu lub kręcą się do tyłu? Czarny wyszczupla? Rysunki w stylu op-artu wirują raz w lewo, raz w prawo? Czy możemy nauczyć się patrzeć tak, aby zobaczyć to, co jest naprawdę? Nie zawsze jesteśmy świadomi tego, że ulegamy iluzjom. A nawet jeśli zdajemy sobie z tego sprawę i znamy logiczne wytłumaczenie złudzenia, to niekoniecznie staniemy się na nie odporni. Zresztą, po co mielibyśmy się uczyć nieulegania iluzjom? W końcu całe nasze postrzeganie świata to oglądanie optycznych trików. Przykładem może być działanie plamki Mariota, zwanej plamką ślepą. Powierzchnia oka jest pokryta fotoreceptorami postrzegającymi zmiany natężenia światła. To one rysują na siatkówce obraz tego, na co patrzymy. Impulsy ze wszystkich fotoreceptorów są przesyłane do plamki ślepej, skąd nerwem wzrokowym biegną do mózgu, który interpretuje obrazy. W plamce ślepej nie ma miejsca na fotoreceptory, więc nie powstają tam obrazy. Plamki obu oczu są umieszczone tak, aby fragment świata, którego nie widzi jedno oko, był wypełniany przez to, co widzi drugie. Kto nie wierzy, że jest częściowo ślepy, może przeprowadzić eksperyment. Należy zasłonić prawe oko, ustawić palec na wysokości wzroku na osi lewego oka około trzydziestu centymetrów od nosa. Potem należy odchylić palec w prawo o około piętnaście stopni i wtedy czubek palca zniknie. Trzeba pamiętać, aby patrzeć cały czas prosto przed siebie. Mózg na podstawie wcześniejszych doświadczeń wypełnia lukę obrazem, który wydaje mu się być najbardziej prawdopodobny. Dlatego czubek znikającego palca wypełnia tło, a raczej to, co mózg uznaje, że tłem być powinno. To jeden z wielu sposobów mózgu na samooszukiwanie. Nie wiemy, że nie widzimy. Nie otrzymujemy informacji o tym, który fragment obrazu jest domniemany, nie staje się bardziej rozmazany, ani nie jest oznaczony specjalnym kolorem. Między innymi ze względu na tę niedoskonałość wzroku mózg wyspecjalizował się w wypatrywaniu przedmiotów czy twarzy i identyfikowaniu ich z przedmiotami i twarzami, które zna. Zdolność mózgu do wypełniania luk i tworzenia obrazów na podstawie fragmentów informacji umożliwia nam szybsze i bardziej zdecydowane działanie. Dzięki temu w tłumie dostrzegamy znajomych, a w karykaturach znane postacie. Dlaczego mózg pozwala sobie na takie interpretacje? Jest bardziej prawdopodobne, że popełnimy błędy i że doznamy halucynacji lub złudzeń. Lecz to niewielka cena za wyzwolenie się od bezpośrednich bodźców jako jedynego czynnika określającego nasze zachowanie, które byłoby wtedy podobne do zachowania owadów bezradnych w nieznanym środowisku. Formą podstawową zęba jest szerokość zdefiniowana, ta opisana przez uśrednione parametry.
Listwa brzeżna może określić szerokość wizualną zęba. Zazwyczaj różnice w szerokości wynoszą zero przecinek trzy milimetra. Jeżeli różnice w długości przekraczają zero przecinek trzy do zero przecinek cztery milimetra, wówczas brak symetrii jest widoczny. Co zrobić, by ząb był ciemniejszy? Jego struktura powierzchni powinna być jak najbardziej gładka. Im mniej światła odbija ząb, tym bardziej wydaje się ciemniejszy. Co zrobić, by ząb był jaśniejszy? Im więcej światła odbija ząb, tym bardziej wydaje się jaśniejszy. Powierzchnia z fakturą odda ten efekt. Jeśli zęby mają taki sam odcień kolorystyczny, wówczas ząb położony bardziej dowargowo wydaje się jaśniejszy. W przypadku różnej wielkości zębów, na przykład siekacz przyśrodkowy i boczny, ząb większy wydaje się być jaśniejszy, ponieważ jego powierzchnia jest większa. Co zrobić, by ząb był szerszy? Im więcej światła odbija ząb, tym bardziej wydaje się szerszy. Aby poszerzyć optycznie zęba, można bardziej podkreślić zakrzywienie dystalne listwy brzeżnej w porównaniu z zębem sąsiednim. Wizualnie można poszerzyć zęba poprzez przeważające linie poziome, jak również linie poziome kolorystyczne. Mogą one imitować odwapnienia powierzchni wargowej. Przemieszczeniem listew mezjalno-dystalnych w kierunku krawędzi stycznych również osiągnie się ten efekt. Spłaszczenie powierzchni wargowej w kierunku mezjalno-dystalnym to powiększenie powierzchni odbicia, czyli optyczne poszerzenie zęba. Również gdy ząb ma nieprzezierne warstwy ceramiki na powierzchniach stycznych, wydaje się być szerszy. Co zrobić, by ząb był węższy? Zęby, które w jednej trzeciej dziąsłowej są szerokie, wydają się grube i kwadratowe. Strefę tę można optycznie zwęzić, załamując nieco jego listwy. Szerokość w jednej trzeciej dziąsłowej można zmieniać poprzez odpowiednią preparację zęba. Preparacja w tym miejscu powinna być nieco głębsza. W przypadku zwężenia zęba należy mu nadać bardziej męskie kontury. Kolejnymi sposobami na wizualne zwężenie zęba są przemieszczenie mezjalno-dystalnych listew brzeżnych w kierunku środka zęba, większa wypukłość powierzchni wargowej w wymiarze mezjalno-dystalnym, zaokrąglenie dystalnego kąta siecznego począwszy od części środkowej zęba, podkreślenie linii pionowych oraz przezierne warstwy ceramiki. Kształt siekaczy bocznych widzianych od przodu może się zmieniać w zależności od ustawienia zębów. Jeśli strona dystalna jest nachylona w stronę języka, ząb wydaje się węższy niż jest w rzeczywistości. Co zrobić, by ząb był dłuższy? Długość zęba można regulować umieszczeniem mezjalno-dystalnych listew brzeżnych. Jeżeli przesuniemy je w kierunku linii środkowej twarzy, ząb będzie wydawać się dłuższy. Jeżeli na zębie przeważają linie pionowe, wydaje się on dłuższy. Siekacze przyśrodkowe można optycznie wydłużyć poprzez nieznaczne skrócenie siekaczy bocznych. Wówczas względne proporcje wielkościowe znów stają się prawidłowe. W taki sam sposób można optycznie skrócić siekacze boczne, wydłużając nieznacznie siekacze przyśrodkowe. Spłaszczenie powierzchni wargowej w kierunku mezjalno-dystalnym to powiększenie powierzchni odbicia, czyli sprawienie, że ząb wydaje się dłuższy. U starszych pacjentów wymodelowanie brązowych pionowych bruzd wewnątrz odbudowy ceramicznej powoduje optyczne wydłużenie zęba.
Co zrobić, aby ząb był krótszy? Jeśli na zębie przeważają linie poziome, ząb wydaje się krótszy. Kolejnymi sposobami mogą być wyraźna wypukłość części przyszyjkowej zęba, wyraźne przemieszczenie części siecznej w kierunku językowym, podkreślenie pochylenia trzeciej części wargowej powierzchni korony w kierunku koronowo-powierzchołkowym i część sieczna mocno przezierna. Co zrobić, by ząb był większy? Siekacze przyśrodkowe wydają się większe i bardziej dominujące, jeśli są nieznacznie zrotowane w kierunku dystalno-policzkowym, a siekacze boczne znajdują się w położeniu dojęzykowym. Co zrobić, by ząb był mniejszy? Jeżeli kły są zbyt duże, można zmniejszyć optycznie mezjalną część korony poprzez przesunięcie listwy policzkowej w kierunku mezjalnym. Należy również zmienić brzeg sieczny. Dłuższą krawędź sieczną należy skrócić poziomo, a dystalną przesunąć w kierunku wierzchołka. A co z diastemami? Kontur pionowy można zmodyfikować tylko na tyle, aby nie doszło do pogorszenia możliwości higieny jamy ustnej w warunkach domowych. Zamknięcie szpar wymaga poszerzenia zębów, co z kolei powoduje zmianę ich proporcji wielkościowych. Aby zapewnić odpowiednie proporcje w takich przypadkach, należy zawsze sprawdzić możliwość dodatkowego wydłużenia korony. Zmieniając oś nachylenia kłów i siekaczy bocznych, można w skuteczny sposób zredukować lub zamknąć nieestetyczne przestrzenie międzyzębowe w odcinku przednim. Diastemy nie powinny być zamykane za pomocą jednej lub dwóch licówek porcelanowych. Licówki powinny zostać założone na kilku zębach. Aby wyrównać szparę między siekaczami centralnymi i zachować stosunek wielkości zębów, należy podczas zamykania diastemy zredukować powierzchnie dystalne siekaczy centralnych i połowę szerokości szpary. Przy zamykaniu diastemy punkty zenitowe obu zębów muszą być przemieszczone mezjalnie, aby licówka nie sprawiała wrażenia krzywej. Dla stomatologów aspekt czynnościowy uzupełnienia protetycznego jest priorytetowy. Dlatego w zwykłych przypadkach dokładne odtworzenie przez technika długości zębów siecznych, ich wzajemne ustawienie według zaleceń stomatologa wystarczy, aby zadowolić pacjenta. Jednak w pewnych skomplikowanych przypadkach powinniśmy wykorzystać efekt iluzji optycznej w celu uzyskania rezultatu końcowego.